Hej, tu Promati, a dzisiaj nagrywamy Minecraft, tak jak widzicie. I dzisiaj będzie coś, czego jeszcze na tym kanale nie było, bo był e, nieudany odcinek Minecrafta. E, to było na starym komputerze, teraz mam nowy. I będziemy grali dzisiaj w Murder Mystery w Minecrafcie. Jakby ktoś się interesował, to gramy, jakby ktoś się interesował, to gramy na Hypixelu. To jest pierwszy odcinek z tej serii. O, jestem niewinny, czyli praktycznie nikim. E, to, to jest nowa seria na tym kanale. Znaczy, miejmy nadzieję, że to będzie seria. Okej. Okay. Miejmy nadzieję, że to będzie nowa seria. Zostawcie na początek łapkę w górę i subika. Tak, na dobry początek. No bo nie dnia, bo... Znaczy nie powoli się kończy, ale jest już taki wieczorek. Jak to obejrzycie, to może... E, nie, to może będzie rano albo po południu. Ja to nagrywam trochę późno. O, wygrałem. Znaczy wygraliśmy. E, ja to, znaczy nie tyle późno, ile... Znaczy nie, już o tej porze chyba nagrywałem. Ale rzadko to się zdarza, że o tej porze nagrywam, więc... Moim zdaniem to jest... O, detektyw! Wiem jak, na czym polega. No, to jest... Znaczy... Ten odcinek będzie bardzo późno wejdzie. Ale ja się plączę. Chodzi mi oczywiście ze słowami. Okej, kanapek oczyszczony. Ja idę daleko. E. O, nie zdążyłem. No śmieszne. Okej, losowa mapa. Już nie będziemy czekać. O, o! Ale czasami mogą być lagi, ale to nic, co się działo na tamtym odcinku. Ja go dołączę tam e, w karcie będzie. Po prawej stronie się e, na początku filmu się powinno wyświetlić. O, jestem niewinny. E, po prawej stronie prawy górny róg się powinno wyświetlić. I ja to tam zostawię wam w karcie pierwszy odcinek z Minecrafta, tylko że tam totalnie lagowo, więc nie wiem. Moim zdaniem. Znaczy to nie było jakoś totalnie fajne. Trochę nudnawy. Muszę kiedyś to spróbować, bo tam ja e, grałem w datapaka takiego.
Fajnego i muszę go spróbować tutaj. Czy mi się wydaje, czy to jest... O! Tu jest próżnia, czy mi się wydaje? Hm. No nie wiem, ale zobaczymy. Znaczy, <laughs> nie zobaczymy, bo żeby zobaczyć, to, to trzeba sobą przetestować. Okej. Okej, pan Oko jest czysty. Tak, e, najlepiej się w to tak, e, gra na słuch, bo e, wtedy jak się słyszy, że ktoś został zabity i widzisz kogoś, to jakby jest od razu oczyszczony z zarzutów, więc to też jest fajne. No okej, a się jeszcze przypomnę, bo nie wiem, czy to już mówiłem. Zostawcie łapkę w górę, subika. Jak wiecie jak, to możecie udostępnić ten film. To dla mnie jest bardzo miłe, a was nic nie kosztuje. A nie, ja tam nie doskoczę. Aż tak wysoko to nie. Okej, wygrana. Tam się ciągle ktoś zabijał. Fakt. Czytasz to? O, prezencik. No i dobrze. O, to jest ta mapa. Szczerze mówiąc, y, moim zdaniem ta mapa jest średnia. Mi się bardzo podoba... Y, o, niewinny. Znaczy, e, <laughs> tak, o. E, mi się najbardziej... O, dzień dobry, panie Kanapek. E, najbardziej mi się podoba e, ta mapa... Mm, nie powiem wam nazwy teraz, e, tylko mi się podoba... Może będzie. Jest taka mapa z wyciągiem saneczkowym i to mi się najbardziej podoba, moim zdaniem. Znaczy, najbardziej, e, moim zdaniem jest najlepsza, a nie najbardziej mi się podoba, moim zdaniem, tak. Ech. Z tego co uważam, to się po prostu nie da praktycznie nigdy na shifcie chodzić. Patrzcie. Tutaj się od razu baguje. Znaczy, albo bagu... Albo baguje, albo to jest jakby trochę taki system ochrony. Ona coś miała w ręce przed chwilą. Jestem ciekaw, czy te śnieżki coś robią. O, wygrana. Pięknie. Jestem ciekaw, czy można kogoś zabić śnieżkami, tak? Okej. Dwa wygrane. Znaczy tak, dwie wygrane. A, ja wiem, co to jest za mapa. Ja na niej jeszcze nie grałem, ale wiem, co to jest.
Tup, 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 tup. O, niewinny. Ale pięć szans, znaczy raz byłem mor- mordercą, raz byłem, znaczy tak, raz byłem detektywem i chyba około trzy razy miałem łuk w rękach, nie licząc detektywa, mi chodzi o innocenta, czyli tego niewinnego. Ej, a nie, to jednak nie ona. Jedno zabójstwo ktoś. Nie, nie ma to jak zabić na oczach detektywa. Okej, co teraz? Snowfall? A nie, to jednak nie jest ta fajna. A tam jest taka fajna choinka. A tu, y, czekaj, gdzie tu była choinka? Ej, tutaj wcześniej była choinka. Mm. Jej, w końcu. To teraz trzeba wszystkich wybić. I tu się zaczynają schody. Ej, jest tutaj dalej ta osoba, czy nie? Tu. Miejmy nadzieję, że tam ta osoba mnie nie zauważyła. A w ogóle to dzisiaj Sylwester, to jest sylwestrowy odcinek. Znaczy... Pięknie, nóż w plecy. To jest tak jakby tym razem... E, tym razem jest Minecraft. Siema. Aha. No to iks de. Hej wy. Wszystkie drinki. Pięknie. Ach, blisko.
Ach! Siedem... E, ile zrobiłem osób? Nie mam pojęcia. Ojej, to jest ta najlepsza mapa z wyciągiem saneczkowym. To znaczy, że na tym wyciągu można jeździć. E, bardzo mi się podoba moja szansa na zostanie mordercą, czyli jeden. Na detektywem sześć, a i teraz na dwa tym mordercą. No i klasycznie winy. Szczerze mówiąc, na tym odcinku i tak i tak jest do, dość fartownie. Chodzi mi o to, że mm, przez cały czas to ja zwykle dostaję niewinnego. Więc nie wiem dlaczego, ale tak na odcinek jakby mi chciało dodać content. Okej, okay, pan Dyniek oczyszczony. Mikołaj wątpię, że może być... Tak, Mikołaj. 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 Mikołaj jest mordercą. Super. No, i jak się czujesz, panie Mikołaj? To jest tak... Okej. Już jest. O. Znaczy, wchodzę na mapę i od razu się odliczanie zaczyna, mi się to podoba. Ja tam już jestem po Wigilii. E, napiszcie, e, o której... E, nie po Wigilii, tylko po kolacji. E, napiszcie, o której e, jecie kolację tak w Sylwestra normalnie. E, tym osobom, które napiszę, e, e, napiszą, e, napi- te osoby, które napiszą, e, dam wam serduszka w komentarzach. Ale okej. Hops, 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 hops. Wiem, że to jest głupie, co ja robię. O! Ej! Aha, czyli raz jest dom ten, a raz jest ten dom z naprzeciwka. Bo widzieliście przecież, że ja wskazywałem tą choinkę wcześniej. Nie? To nie, to ten może pójść trochę do tyłu. Właśnie mi nie pasowało, że tam nie było tej choinki. O, wygrana. Tak skaczę sobie po prezentach, a tu wygrana. Mi się tam podoba. Detektyw żyje, no to nie, no to jakaś słaba osoba. Ja nie mówię, że... Ojej, najlepsza mapa. Ła! Czasami laguję. Czemu się tego nie da zrobić?
To jest co? To jest samochód czy skuter śnieżny? To jest skuter śnieżny, ale ładny. Okej, miałem siedem szans na siedem procent szans. A jakby się grało we dwójkę, to by było tak... E... A pośledzimy jej. Jestem ciekaw, jak szybko... Halo, Alex? Alex podejrzana. A w ogóle muszę wam pokazać ciekawostkę. Może jednak się tepnę? Dobra. Patrzcie. Tutaj można zobaczyć twarz bałwana. Tada! Twarz bałwana ujawniona. A typiara chyba ma nóż. Dzień dobry. Teraz ja. Zagraj ponownie. Losowa mapa. Oczywiście. Halo? Ja chcę. O, jest. O, i widzicie, to jest tamten, tamta choinka, co wam mówiłem. Jesteśmy teraz w tym domu naprzeciw. W tym domie czy domu? Nie ma to jak gramatyka na odcinku. Ach, je, polski język, trudny język. Nie? Czy jakoś tak to szło? Ale nie wiem. Ja też chcę łopatę. O! Kurczę, wystraszyłem się. A może mieć maksymalnie dwadzieścia ścieżek. A to się może przydać. Ała! Ale nie lubię takich osób, które po prostu będą stały i strzelały. Ja tak to sobie zachowam na mordercę, a nie. Truchło? Kto tu szedł? Kto tu był z nami tak? O nie!
Pomocy. Czemu ona go goniła? Okej. Ładnie, z-, chyba ona. Wiecie co, nie wiem, gdzie to się zastopowało. Nie mam, kurczę, bladego pojęcia. Miałem nadzieję, że nie jakoś bardzo. Często zostanie detektywem dziesięć. No i tyle z tego moje. Teraz się nagrywa. Nie wiem, co tu się stało. Nacisnąłem przez przypadek skrót klawiszowy. Eee, sorry, to nie było specjalnie. Ła. Ale wiecie, wypadki się zdarzają. <laughs> Tak biegłem ten i bym tak w zęby dostał. A idziemy tutaj do nory. Hop, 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 siema. Hop, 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 hop. Znaczy, tylko to nie ma. Siema, Dream. Tak? To jest Dream? Nie. Nie podoba mi się to. Czemu mnie gonisz? Szybko do portalu. A w ogóle co tutaj jest? A, nic. Pokaż mi ten tam. Coś tutaj zostawiłeś po sobie, czy nie? O! Uff. Do widzenia. No, typy co się na śnieżki rzucają. No, to ja ich tak wykluczam, bo oni tak grzecznie się ten... Dobrze. E, mnie nie widać. Ale... E. Sorry. To było na tyle w tym odcinku. Był tu z wami Promati. Cześć!